Ładowarki i kable będą teraz szerzej oglądane przez nas z tego względu, że coraz więcej producentów decyduje się na niedołączanie ładowarek, a kable no, lubią się zużywać. Na warsztat trafiają do mnie ładowarki, jak i kable od firmy Generacja M. W pierwszym filmie, który widzicie, zajmiemy się kablami, w drugim będziemy się zajmowali ładowarkami, tak więc zachęcam do e, subskrypcji, obserwowania kanału z tego względu, że pojawi się ciąg dalszy tej naszej dzisiejszej przygody, którą rozpoczynamy. Jak widzicie, firma Generacja M oferuje te urządzenia w blistrach. Jak wyczytałem na ich stronie, blistry są ekologiczne, robione z plastiku, który podlega recyklingowi. Nadruki na informacjach znajdujących się w blistrach są robione również ekologicznym tuszem. No i oczywiście firma również pracuje na to, żeby przejść normalnie w pudełka tekturowe, co mam nadzieję widzicie. Kwestia rzadko spotykana, ale jak widać dla firmy istotna również ekologia, tak więc postanowiłem o niej wspomnieć. Tradycyjnie w opisie filmu znajdziecie linki do tych urządzeń. Można je nabyć na stronie internetowej firmy Generacja M, ale również, co jest istotną kwestią, zarówno ładowarki, jak i kable możecie nabyć na stacjach paliw. Często się tak zdarza, że dziś jedziemy w trasę, zapomnimy przewodu, zapomnimy ładowarki i wtedy jest szybkie poszukiwanie czegoś, co nam uratuje życie, bo wiadomo, że dzisiaj bez telefonu no nie da się na dłuższą metę funkcjonować. Na pierwszy rzut oka kable wyglądają dobrze, solidnie wykonane, dobre materiały, tak więc nie pozostaje nam nic innego jak sprawdzić, czy te deklarowane przez producenta parametry na opakowaniach faktycznie te przewody będą spełniały. Każdy, kto przez dłuższy okres czasu użytkował urządzenie z nadgryzionym jabłkiem, doskonale zdaje sobie sprawę, jak wyglądają kable jabłkowe po intensywnym użytkowaniu i to nie musi być intensywne użytkowanie wieloletnie. Wystarczy dwa trzy miesiące częstego ładowania telefonu, częstego przenoszenia ładowarki gdzieś w torbie, w plecaku i ten kabel po prostu się nam prędzej czy później rozpadnie i stajemy przed, przed wyzwaniem, żeby zakupić kolejny kabel dla naszego urządzenia. Kable od firmy Generacja M, jak widzicie, przygotowane są w ten sposób, że to połączenie pomiędzy wtyczką a kablem jest odpowiednio wzmocnione, tak więc żeby w tym newralgicznym punkcie nie następowało uszkodzenie. Jeśli chodzi o ofertę firmy, to dość szeroka. W zasadzie wszystko, co aktualnie nam jest potrzebne, czyli kable U S B typ A Lightning, U S B typ C, U S B typ C oraz U S B typ C Lightning. Zresztą, tak jak powiedziałem, pełną ofertę możecie sprawdzić sobie na stronie firmy, zarówno kable w technologii U S B dwa zero, trzy zero, no to w zależności od tego, jaki, jak producent transmisję danych realizuje. Producent deklaruje nam na opakowaniu, że będziemy mogli przez te kable przesyłać do trzech amper bez żadnych strat i problemów. Zweryfikujemy oczywiście.
I również warto zaznaczyć, że dodatkowy oplot na przewodach jest wykonany tutaj w technologii P E T. Oczywiście to wszystko podlega recyklingowi jak najbardziej. No i taką główną różnicą pomiędzy tą siateczką z P E T a siateczką nylonową to jest to, że ona po prostu po dłuższym użytkowaniu nie będzie nam się kosmaciła. Będzie po prostu bardziej wytrzymała niż te oploty nylonowe. Tak więc tutaj w tych kablach generacji A M mamy to zrobione z P E T i to będzie na pewno bardziej wytrzymałe i będzie lepiej chroniło te przewody przed takimi fizycznymi uszkodzeniami, przetarciami podczas takiej intensywnej eksploatacji. Pierwsze testy, jakie zrobiłem, to zrobiłem testy oczywiście na żywym organizmie, czyli jeszcze nie obciążałem tego jakimiś sztucznymi obciążeniami. Podłączyłem do tego telefon. Pierwszy kabel to był kabel U S B typ C, U S B typ C. Podłączyłem go do mojego jednego z urządzeń z Androidem. Jak widzicie, prąd, jaki idzie podczas ładowania, jest prądem no, dość dużym, dwa osiemdziesiąt pięć ampera, taki prąd startowy dwa osiemnaście, no to w zależności jak tam telefon sobie zapotrzebowanie określi, tak więc do tych trzech amper nie było problemu, żeby prądem takim ładować telefon, tak więc pierwszy test można powiedzieć zaliczony. Kolejny test to podłączenie iPhone'a, w moim przypadku dwanaście Pro, on obsługuje do osiemnastu watów ładowanie przewodowe. Podłączony do ładowarki zasilacza też generacja M, Power Delivery trzydzieści watów. Jak widzicie tutaj otrzymany prąd ładowania też powyżej dwóch dwudziestu czterech amper przy dziewięciu woltach. To mamy faktycznie osiemnaście watów, które iPhone nam przyjmuje podczas ładowania i tutaj też nie było absolutnie żadnego problemu. Kolejny przewód, który podłączyłem, to jest podłączenie iPhone'a za pośrednictwem przewodu typu A. Przypominam, że typ A to zazwyczaj ładowarki Quick Charge, Power Delivery pojawia się na U S B typ C. Tutaj faktycznie też maksymalny prąd, jaki żeśmy uzyskali do ładowania, to jest około dwunastu watów. Ważna informacja, mamy deklarację, mamy potwierdzoną zgodność z urządzeniami z nadgryzionym jabłkiem, czyli te przewody są przewodami wyposażonymi w chip M F I, tak więc z kompatybilnością z urządzeniami Apple nie będzie najmniejszego problemu. W przypadku tego kabla, tak jak teraz widzicie, podłączenie U S B typ A i tutaj mamy Quick Charge'ową ładowarkę. Większe prądy są dostępne na U S B typ C, z tego względu, że firma Apple obsługuje Power Delivery na U S B typ A. No, nie występują zasilacze, które obsługują ten Power Delivery, tak więc tutaj mamy maksymalny prąd ładowania dwa i trzy dziesiąte ampera, co daje nam dwanaście watów i również z tym dużym prądem jesteśmy w stanie ładować iPhone'a z zasilacza ze złączem U S B typ A. W momencie, kiedy zasilam urządzenia prądu do trzech amperów, zrobiłem taki podgląd termiczny, jak wygląda rozkład temperatur na tym przewodzie. Jak widzicie, wszystko jest w jak największym porządku, sam przewód się nie grzeje, czyli mamy tutaj potwierdzenie, że ten, te przewody, które są zainstalowane w środku, które służą do transportu tego potencjału, są odpowiedniej grubości, nie wydziela się na nich żadne ciepło, czyli nie mamy żadnych strat i z tym prądem, który jest deklarowany na pudełku, możemy te urządzenia ładować. Oczywiście pokusiłem się również o zwiększenie zarówno napięcia do dwudziestu woltów, czyli takie jak maksymalnie możemy uzyskać na przewodach U S B typ C i oczywiście zwiększenie do prądu maksymalnego, czyli pięciu amperów. Jak widzicie, przy tych pięciu amperach na dwudziestu woltach mamy już sto watów. To jest naprawdę dużo, dużo prądu, duża moc jest przez ten przewód przesyłana i również takie, taki przewód podłączyłem sobie na dłu-, przez dłuższy okres czasu do takiego mocnego, dużego, nadmiarowego obciążenia i również okazuje się, że sam przewód zupełnie nam się nie grzeje, daje on radę, stu, chociaż nie jest certyfikowany jako przewód stuwatowy, to przez niego te sto watów przepuszczam i też z tym nie ma problemu. Oczywiście jeśli chodzi o wtyczki, to jest tutaj większe wydzielanie ciepła, chodzi o sam styk i zarówno czy ta wtyczka jest moja certyfikowana, testowa, wpięta w zasilacz, czy ta tutaj w tym przewodzie widzicie wpięte do urządzenia pomiarowego, to ona się nieco więcej grzeje, ale to wszystko jest w granicach normy. Czujecie, że ta wtyczka jest ciepła, ale nie jest ona w żaden sposób gorąca i nie wpływa na żywotność kabla oraz na sam prąd, jaki przepływa. Ja tutaj go obciążałem tymi sto watami, no myślę, że tak z dobre czterdzieści minut, tak więc za rzadko też się zdarza, żeby tak długo przewód pracował na pełnym obciążeniu, z tego względu, że wiecie, że im bardziej akumulator jest naładowany, ten, te prądy spadają, zarówno przy ładowaniu tabletów, telefonów, jak i laptopów. Na początku mamy ten pełny prąd dostępny, potem w funkcji czasu ten prąd sukcesywnie spada, no bo taka po prostu jest charakterystyka ładowania baterii litowo-jonowych, które są zainstalowane w naszych urządzeniach przenośnych. Reasumując, jak widzicie, pomiary potwierdziły to, że kable dają radę. Faktycznie jesteśmy też urządzenia firmy Apple w stanie ładować prądem maksymalnym, czyli ten chip M F I nam funkcjonuje, daje znać, że jest to kabel oryginalny i może z niego iPhone chociażby korzystać z pełnej mocy, tak więc tutaj żadnych problemów nie ma i wszystko to, co producent deklaruje na opakowaniach, się potwierdza. To tyle, jeśli chodzi o materiał traktujący o kablach. Zachęcam do obejrzenia kolejnego materiału, który się pojawi na dniach, w którym pokażę Wam moje pastwienie się nad, nad zasilaczami, bo postanowiłem się naprawdę nad nimi mocno popastwić. Tradycyjnie zachęcam Was do komentowania, do oceny filmu, do subskrypcji kanału, jak i do odwiedzania strony test hub kropka p l.